Natalia Ziętowska, witam i zapraszam na serwis informacyjny telewizji S L D. Ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. To właśnie tyle kancelaria prezydenta postanowiła przeznaczyć na nową stronę internetową Lecha Kaczyńskiego. Jak się okazuje, to kwota stanowczo zawyżona. Zdaniem ekspertów nowa strona internetowa głowy państwa powinna kosztować znacznie mniej.
Właściciel jednej z warszawskich firm zajmujących się przygotowaniem stron internetowych uważa, że kwota, jaką prezydent zapłacił za witrynę, jest mocno wygórowana.
Zbudowanie podobnego serwisu internetowego przez duże i poważne firmy funkcjonujące na rynku polskim mogłoby kosztować w granicach kilkudziesięciu do kilkuset, sto, sto dwadzieścia tysięcy złotych i wydaje mi się, że to jest maksymalna kwota, jaką można byłoby zapłacić za tego typu serwis.
Zdaniem posła Sojuszu Tomasza Kamińskiego nowa strona internetowa beta kropka prezydent kropka p l to kolejny krok zmierzający do kreowania nowego wizerunku przez Lecha Kaczyńskiego.
Już rozpoczął kilka ruchów, ostatnich ruchów, które zostały wykonane ze strony prezydenta, chociażby ten wczorajszy ruch w kierunku Lecha Wałęsy, strona internetowa, to składa się na próbę podniesienia poziomu zaufania Polaków, polepszenia wizerunku, no ale takie metody nie pomogą. To, co się działo przez ostatnie cztery lata tej prezydentury, Polacy nie zapomną, że jest to prezydent pisowski.
Postanowiliśmy także zapytać przypadkowych przechodniów, co oni zrobiliby z taką kwotą i czy wydatek kancelarii był ich zdaniem słuszny. Przypomnijmy, że prezydent przeznaczył na nową stronę ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych, czyli mniej więcej równowartość mieszkania w Warszawie.
Dla mnie to głupota. No, że jest tyle, myślę, ważniejszych spraw, żeby wydać trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych to na stronę internetową. Myślę, że na stronę internetową można wydać parę tysięcy, maks. Na taką porządną, ale trzysta sześćdziesiąt to jest stanowczo za dużo.
Mnie się wydaje, że niektórzy to woleliby, żeby prezydent sprzedał pałac, dał pieniądze Tuskowi i jednocześnie mieszkał w namiocie. Odnoszę takie wrażenie.
Czyli trzysta sześćdziesiąt tysięcy za stronę internetową to stanowczo za dużo?
Nie mam pojęcia, nie znam się na tym. Ale bardzo proszę, przestańcie polować na prezydenta Rzeczypospolitej.
Czy PiS nadwyrężył zaufanie podatników? Na zwołanej w Sejmie specjalnej konferencji prasowej wiceprzewodniczący klubu Lewica Tomasz Kamiński, powołując się na dane z agencji reklamowych, przedstawił całkowitą wartość krótkich kreskówek PiSu, w których partia wyśmiewa i krytykuje Platformę Obywatelską. Ile zatem kosztowała ta zabawa podatników?
Pseudospoty zdaniem Sojuszu kosztowały partię Jarosława Kaczyńskiego sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Tym samym być może to cena, jaką ponieśli polscy podatnicy. Wiceprzewodniczący klubu podkreślił także, że w dobie kryzysu, gdzie szukane są oszczędności, PiS był skłonny wydać taką kwotę lekką ręką.
Pytamy, pytamy w dniu dzisiejszym posłów Prawa i Sprawiedliwości, specjalistów od marketingu politycznego w Prawie i Sprawiedliwości, jakie kwoty, z jakich pieniędzy zostały wydatkowane na tego typu produkcję. Ile pieniędzy z budżetu państwa poszło na zabawę spin doktorów PiSu, z jakich środków, czy ze środków klubu parlamentarnego, czy ze środków partii politycznej, czy też z funduszu eksperckiego.
Jak się okazuje, data koncertu Królowej Popu wynika po prostu z kalendarza koncertowego gwiazdy. Zatem to przypadek, że gwiazda będzie koncertować właśnie piętnastego sierpnia, czyli w święto wniebowstąpienia Najświętszej Maryi Panny. Jednak takie argumenty nie trafiają do polskiej skrajnej prawicy. Na zwołanej w Sejmie konferencji prasowej pełniący obowiązki rzecznika Łukasz Naczas odniósł się do zapowiedzi protestu wobec koncertu Madonny.
Osoby, które będą chciały zorganizować zgromadzenie, bo będzie to zgromadzenie, będą posiadały wszelkie zgody, chociażby z zarządów dróg, chociażby od władz miejskich, na tego typu przedsięwzięcie. I szanowni państwo, i chcemy dzisiaj zapowiedzieć dosyć jasno i czytelnie. Ja osobiście już mam bilet na ten koncert zupełnie wcześniej wykupiony i osobiście mogę powiedzieć, że jeżeli się stanie tak, że ktoś przeszkodzi mi w oglądaniu, odbiorze tego koncertu, to ja, szanowni państwo, skorzystam z artykułu pięćdziesiątego pierwszego Kodeksu Wykroczeń, który mówi dosyć jasno, że kto krzykiem, hałasem, alarmem lub innym wybrykiem zakłóca spokój, porządek publiczny i spoczynek nocny albo nawołuje, wywołuje zgorszenie w miejscu publicznym i właśnie podle-, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności bądź też grzywny. To są konkretne zapisy prawne, z których, szanowni państwo, jako obrońcy koncertu Madonny, można powiedzieć, będziemy korzystać.
To wielkie wydarzenie muzyczne ma zarówno zwolenników, jak i przeciwników. Zatem zdania są podzielone. Jedni twierdzą, że nic nie stoi na przeszkodzie, by wybrać się na koncert Królowej Popu, z kolei inni, jak na przykład ksiądz Stanisław Małkowski, uważają, że to bluźnierstwo wobec wiary i chrześcijan. Same środowisko katolickie wydaje się być w tej sprawie po dwóch stronach barykady.
Proszę Państwa, zbliża się data piętnastego sierpnia i kontrowersje z tą datą, czyli koncert Madonny. Czy są Państwo za to, żeby ten koncert się odbył, czy też niezupełnie?
Szczęść Boże, ja powiem osobiście, że ja bym nie poszedł. Ja będę...
Ja, ja jeszcze powiem, że u nas w Międzylesiu będzie czuwanie modlitewne z czternastego na piętnastego z prośbą do Pana Boga, żeby ten koncert się nie odbył.
Dobrze, rozumiem, że Państwo nie pójdą. A dlaczego, ale czy ten koncert ma być odwołany, czy na przykład Państwo mogą oczywiście nie iść, ale inni mogą iść, załóżmy ci, którzy chcą, którzy mają bilety.
W ogóle, żeby było odwołane, to jest obraza uczuć religijnych Polaków.
Więc chciałem ogólnie się zapytać na temat piętnastego sierpnia. Czy wie Pani, co się kojarzy? Co się kojarzy w ogóle Pani z tą datą?
Mamy święto Polski, jest to święto Kościelne?
Święto kościelne, ale jest też koncert Madonny. Czy pani jest za koncertem?
Jak najbardziej.
Czyli nie przeszkadza pani koncert Madonny w ten...
Nie, ja uważam, że Polacy bardzo się nie mają czym interesować, że ten koncert będzie i się odbędzie, no nie?
W tym...
To, że mamy święto w Polsce, to znaczy, że ma się odbyć koncert Madonny, prawda? Więc ja nie uważam.
Ale, ale ludziom to przeszkadza niektórym.
Po prostu to, że nie mają co robić.
Wydaje się, że zapomniany w świecie politycznym Janusz Korwin-Mikke popadł w całkowity niebyt. Środki masowego przekazu lubią jednak skrajności i po raz kolejny dały pole do popisu temu ultraprawicowemu politykowi.
Korwin-Mikke podczas emisji programu Rozmowa Dnia na antenie T V P Info w stylu kojarzonym z jego osobą obraził merytorycznie przygotowanego do dyskusji posła Bartosza Arłukowicza. Nazwał go między innymi dwukrotnie zbrodniarzem. Te właśnie słowa skłoniły posła Lewicy do zajęcia konkretnego stanowiska.
I myślę, że nadchodzi czas, kiedy Janusz Korwin-Mikke skończy tam, gdzie skończyć powinien, a mianowicie w sądzie. Podaję pana Janusza Korwina-Mikke do sądu za naruszenie moich dóbr osobistych, ale wykorzystam to jak zwykle w sprawach, którymi się zajmuję na co dzień, a mianowicie w sprawach zdrowia dzieci. W związku z tym będę żądał od pana Janusza Korwina-Mikke przeprosin, a także sfinansowania zakupu czterech wózków inwalidzkich najwyższej jakości. Każdy wózek około pięć tysięcy złotych, czyli w sumie będzie to kosztowało Janusza Korwina-Mikke około dwadzieścia tysięcy złotych dla tych dzieci, którym właśnie nie pozwala chodzić do normalnych szkół.
Oto jakie jeszcze niestworzone historie opowiadał Janusz Korwin-Mikke podczas debaty w Telewizji Polskiej.
Tutaj trzeba rozstrzelać tych z S L D i PiSu i podobnych, podobnych partii komunistycznych. Otóż, e, proszę pana, to jest przyczyna. Na, na, na przykład się dzieciom uczy, u-, dzieci się uczy, że ojciec nie ma prawa dać skórę, bo można się poskarżyć, wsadzić ojca do więzienia, tak w Szwecji na przykład już jest, prawda, wyznaje europejskie. No to dlaczego ja mam mieć dziecko w tej chwili, skoro, skoro rośnie mi pa-, Pawlik Morozow, który jak dam mu klapa, może mnie wsadzić do kryminału. Żłobki, przedszkola zabijają właśnie demografię. Przypominam, gdybym był ojcem dziecka niepełnosprawnego, w życiu bym go nie posłał do szkoły integracyjnej. Dzieci się z niego śmiewają, te dołnie, prawda, popychają. Jak, jak można skazać dziecko wychowane w kochającej rodzinie na pobyt z dziećmi, które się z niego wyśmiewają? Przecież wie pan, jak to jest, pan tego nie widzi, bo jak jest dorosły w okolicy, to oni tak się nie zachowują. Ale ja wiem, jak oni zachowują naprawdę.
Panie Januszu, chciałem panu powiedzieć, wie pan, jeśli pan zechce, jeśli pan zechce mnie nie obrażać, to ja będę panu bardzo wdzięczny, więc pan Janusz, ja panu wyjaśnię.
Niech pan nie wygaduje głupot, bo to jest, wie pan, to jest zbrodnicze, co pan mówi. Pan jest po prostu zbrodniarzem, no co będziemy mówili, nie wiem. Ale Europa umiera. Czytam tutaj dane, że u-, urodziło się, urodziło się sześćset tysięcy nowych Europejczyków, ale półtora miliona imigrantów. Ale przecież te sześćset tysięcy nowo narodzonych to są też dzieci imigrantów. To są dzieci Murzynów, Arabów, Kurdów, Turków w Niemczech. To jest, to o tym nie zapominajmy. Europa umiera pod takimi jak ten pan.
Dziękuję, panie pośle. Pan Janusz Korwin-Mikke odpiął już mikrofony. To najwyższy, naj, naj, najwyższy, najwyższy.
Mówię jeszcze raz, ten pan jest po prostu zbrodniarzem, nie zdają sobie z tego sprawy.